Witamy w tym przewodniku dotyczącym wymiany przednich amortyzatorów pneumatycznych w Porsche Cayenne dziewięćdziesiąt dwa A lub Volkswagenie Touareg siedem P pięć lub sześć na elektroniczne amortyzatory pneumatyczne eRide firmy Arnott. Przeprowadzimy Cię przez niezbędne kroki, aby zapewnić udaną instalację. Przed rozpoczęciem montażu należy upewnić się, że zastosowano niezbędne środki bezpieczeństwa, które można znaleźć w instrukcji obsługi pojazdu. Należy odpowiednio podnieść i unieruchomić pojazd oraz odizolować wszelką zgromadzoną energię, aby zapobiec obrażeniom lub uszkodzeniom. Ten pojazd zawiera zamknięty układ zasilania powietrzem. Wymiana komponentów wymaga właściwego przestrzegania procedur określonych w literaturze serwisowej O E. Nieprzestrzeganie procedur zalecanych przez O E może spowodować uszkodzenie części i lub awarię. Zacznij od ustawienia układu kierowniczego do jazdy na wprost. Następnie podnieś pojazd i zdejmij odpowiednie przednie koło. Otworzyć maskę i zdjąć odpowiednie elementy wykończenia wnęki silnika, aby uzyskać dostęp do górnego mocowania kolumny i złącza elektrycznego. Następnie wymontuj amortyzator kolumny silnika. Teraz nadszedł czas na odłączenie połączenia elektrycznego od amortyzatora. Po odłączeniu połączenia elektrycznego poluzuj i zdejmij górne nakrętki mocujące kolumny. Następnym krokiem jest poluzowanie i usunięcie przewodu powietrza, a następnie usunięcie i wyrzucenie złączki powietrza O E. Przed włożeniem istniejącego przewodu powietrza do nowej kolumny pneumatycznej należy zdemontować i wyrzucić złącze starego przewodu powietrza. Aby to zrobić, przesuń gwintowaną część w górę przewodu i rozłóż tuleję zaciskową, aby ją wyjąć. Następnie zsunąć złączkę z przewodu powietrza i wyrzucić. Kontynuuj, odłączając łącznik czujnika wysokości. Odłącz przelotkę przewodu hamulcowego. Teraz odłącz przelotkę i połączenie czujnika A B S. Następnie oddziel przegub kulowy od zespołu wrzeciona. Poluzuj i zdejmij śrubę i nakrętkę górnego łącznika końcowego drążka skrętnego. Poluzuj również nakrętkę łącznika końcowego dolnego drążka skrętnego, ale nie zdejmuj jej. Na koniec poluzuj i wykręć śrubę dolnej kolumny zawieszenia. Teraz można wymontować kolumnę z pojazdu. Rozpocznij montaż nowej kolumny pneumatycznej Arnott w pojeździe. Upewnij się, że wszystkie nakrętki i śruby są dokręcone zgodnie ze specyfikacją producenta pojazdu.
Ponownie zamontuj dolną śrubę mocującą kolumnę. Ponownie zamontować śrubę i nakrętkę łącznika końcowego górnego drążka skrętnego. Teraz dokręć nakrętkę łącznika końcowego dolnego drążka skrętnego. Ponownie zamontuj nakrętkę górnego przegubu kulowego. Teraz rozpocznij ponowne podłączanie czujników. Zacznij od przewodu hamulcowego i przelotek przewodów czujnika A B S. Następnie podłącz ponownie przewód czujnika A B S. Na koniec podłącz ponownie łącznik czujnika wysokości. Zamontuj złączkę powietrza Arnott do istniejącego przewodu powietrza, usuwając i wyrzucając zawleczkę transportową i wkładając przewód powietrza przez złączkę. Przewód powietrza powinien znajdować się około sześć do ośmiu milimetrów poniżej tulei zaciskowej. Pociągnij złączkę powietrza na zewnątrz, aby zablokować tuleję zaciskową. Teraz ponownie zainstaluj przewód powietrza. Zamontuj trzy dostarczone nakrętki montażowe górnej kolumny i dokręć je. Ponownie podłącz połączenie elektryczne kolumny pneumatycznej. Ponownie zamontować amortyzator kolumny silnika. Ostatnie kroki to ponowne zamontowanie bocznej osłony pod maską i zamontowanie koła. Po wykonaniu tych czynności można opuścić pojazd i instalacja jest zakończona. Dziękujemy za skorzystanie z naszego przewodnika. Prawidłowy montaż zapewnia długą żywotność i wydajność układu zawieszenia pojazdu. Życzymy bezpiecznej i udanej naprawy.